Unikamy rozstań, bo przywiązujemy się do rzeczy i ludzi, a nasze przyzwyczajenia są silniejsze niż cierpienie, które czujemy. I nie lubimy końców, nie lubimy rozstań, dopóki nie poczujemy, że mamy dość i że dalsze trwanie po prostu nie jest możliwe. Emocje takie jak smutek, złość czy zagubienie po prostu nas przytłaczają. Tracimy kontrolę i odczuwamy napięcie oraz bezsens tego, co się dzieje. I nikt nie lubi przebywać w takim stanie. Szczególnie trudno jest, kiedy partner decyduje o zakończeniu relacji bez wcześniejszego sygnału. Pewnie to znacie. Wtedy też często nie jesteśmy w ogóle przygotowani na takie drastyczne zakończenie, na taką drastyczną zmianę i staramy się uciekać od bólu, na przykład poprzez alkohol, nowe relacje czy inne środki maskujące emocje. Jednak ucieczka, moi drodzy, nie prowadzi do rozwiązania problemu, a jedynie go zagłusza. Oprócz tego, gdy wracamy do starych relacji, na przykład na siłę, to szybko odkrywamy, że te problemy nie zniknęły, a jedynie zostały ukryte, zawinięte pod dywan. Szukanie ratunku w innych osobach, randkach czy przypadkowych okazjach może prowadzić nas tylko do kolejnego rozczarowania. Więc zobaczcie, jak ważne jest, aby się zatrzymać i zrozumieć swoje emocje i podjąć odpowiedzialność za swoje życie, za to, co się stało, za twoje życie emocjonalnie. Rozstania mogą być trudne, ale też stanowią szansę do refleksji i zmiany. Więc pozwól sobie, daj sobie czas, daj sobie przestrzeń, aby lepiej poznać siebie, zrozumieć swoje potrzeby i w jaki sposób się rozwijać, doskonalić swoją inteligencję emocjonalną. Zamiast na przykład szukać zemsty czy jakichś desperackich powodów, skup się na sobie i swoim rozwoju. Pamiętaj, że każde rozstanie to również lekcja. Możesz zyskać nową perspektywę, odkryć nowe cele i przejrzeć na oczy, na przykład zobaczyć te swoje dodach, do, dotychczasowe złudzenia. Bądź otwarty czy otwarta na zmiany i gotowa do pracy nad sobą. To może być trudne, ale może też przynieść i przyniesie wiele pozytywnych efektów. Po więcej materiałów na ten temat oczywiście zaobserwuj tutaj mój profil, zapisz ten film na później, bo być może może Ci się przydać.